Cześć, cześć, witam was w dzisiejszym odcinku, oczywiście z G cztery Skins i ze mną jest Mateusz, doleciał do nas
Witam.
i Damian.
Cześć, siema.
No, zasady znane, więc ktoś z chłopaków może zrobić battle. O, las rąk.
Może Mateusz, co?
Pewnie się zastanawiacie, czy mam środki na G cztery. No, odpowiem tak.
Czy masz środki wirtualne?
Co nieco mam.
No to...
No, ja też mam co nieco.
Ile masz?
Ja dwieście koła.
Skąd?
Z kątowni. Nie no, żartuję. Mam dwieście dwadzieścia jeden.
Łykawki.
Ja mam zrobić tak?
Zrób, zrób.
Yy, tak, ja przypominam...
Ale...
No mów, ale Mateusz właśnie, na spokojnie, na spokojnie.
No.
<clears throat> No, ja mam dwieście pięć.
No dobrze, no to się rozkręcimy z czasem, ale tak, żeby roz...
Za stówkę zrobić?
Ty chory jesteś?
No właśnie, ja chciałam powiedzieć, że strona dla osób pełnoletnich i z kodem TOKIOX macie plus pięć procent do doładowania. No ale... Yy... Ej, czemu to, czemu tak?
Co? Czemu co?
Jak?
Aha, myślałam, że to się zmieniło. Ej, ale dostałam laga. Yy, no, yy, wracając do skrzyneczki, oczywiście bonusowe sobie otwierajcie, bo to dodatkowe pieniążki, jak jakieś macie uzbierane i dzienne skrzynki.
Tak.
Dla mnie klasik emeczka, ładnie, ładnie.
Mateusz, bo coś długo to trwa.
Ej, dostałam takiego laga, myślałam, że się coś zmieniło.
Dobrze, odpalę mikrofon, żebyście wiedzieli, co się dzieje.
O.
Ho, ho. Nie. Ej!
Jak ja słyszę to, jak ja słyszę to klikanie.
Nie stworzyła się. Co za kurwa?
Jak się nie stworzyła...
Co się... A dobra, bo muszę kliknąć.
Nie mogę, jak ja słyszę to klikanie, nie?
<clears throat>
Dawaj linka.
Dobra, widzowie, krótka przerwa. Wybierzemy, znaczy wylosujemy teraz osobę, która wygrała M K Płomień z poprzedniego odcinka. Ja mam wszystko przygotowane, no i zobaczmy. Fajny odcinek, Pago niech wraca, pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam również. E, tak jak widzicie, Pago na tym odcineczku już się pojawił, bo wcześniej gdzieś wyjechał. Dobra, publiczne są, widzę od razu, że jestem. E, teraz pytanie, czy działa ci... Czy działa ci trade? Aha, masz podłączony. Działa ci trade, yy, brawo, dzisiaj sprawnie poszło, M K jest, yy, M K jest twoja, jak zejdzie trade ban, od razu ci ją wysyłam.
Jak to jakiś grubas pewnie...
Yy, aha, i w trakcie oczywiście kody będą ustawione, więc yy, kto pierwszy, ten lepszy, tak?
O Boże.
Z kodami oczywiście.
O Boże, ile on tutaj wrzucił tego, nie?
Mateusz.
dwadzieścia ka, każdy znajdzie coś dla siebie. Jest skrzynka Tokio, jest skrzynka Smart Move, są rękawice.
A, a czemu skrzynki Pewor nie ma?
Nie otwieramy takich tutaj na kanale
<laughs> Aha.
konkurencji, tak?
No dobra. Meduskę dał. A tak nie po kolei, tu za tysiąc sześćset, tu za czterysta, zaraz to jest tak, tak dziwnie.
Zrobiłem taką muczamanianę, że nie wiecie nawet czego się spodziewać.
O, ty za siedemset, dobra, ale to...
Ja nie wiem, kto, kto jest na prowadzeniu.
No i dobrze, jest taka mucza Majana, że nie wiesz nic.
Bolą policzki.
Ej, Howla tam rzuciła, myślę, jak igly jest. O, jest.
No chyba Pewor jest na prowadzeniu, co?
Ja nie wiem kto.
Nie, ty. Za cztery trzysta, ja pierdzielę, co mu dało.
No teraz tak. No tak, jakby nie chciałem świrować na początku, ale no tak, tak, zaczynamy kolejną dominację i
Ja
O,
rozpierdalanie odcinków.
pierd... nie,
Mateusz.
<laughs>
no.
Dobra.
Czyścimy, czyścimy gagatków.
Jeszcze kałacha do stu tysięcy, dobra, z- sypie.
Oj, to G cztery chyba bardzo by chciało ze mną nawiązać działania marketingowe chyba, co bardzo się uśmiecha już kolejny raz.
No. tysiąc dwieście, no patrz, pa, znowu, a nie, dobra, tam jest tragiczna.
O, jaka zielona, nie znam jej, fajna.
Za dwa złote.
dwa sześćdziesiąt? Taka zielona?
To lejsy są droższe od tej emki.
Monster Mashup też fajne.
O Boże, po...
O matko.
no co to jest w ogóle?
Ale poleciał.
Olka, muszę ci podziękować, że podbiłaś.
No zobacz, nie no.
<clears throat> Ajajajajaj, co tu daje? Co tu daje?
I Fire Serpent? O matko, co to daje?
No jeszcze ja mu podbiję.
To jest pierwsza batla.
Ej, ile, no ile on siana tu przytuli? Nie, no bo on będzie że taki popierdolca się robił zaraz.
Czyszczę was, czyszczę was.
Mateusz.
No jeszcze C Z mu podbiłem za dwojaka, no ta.
Nie. Ile?
Taka Z Z dwa K? What?
Ej, dobra. Co to jest?
No tu będzie ze osiemdziesiąt?
sześćdziesiąt jeden koła.
Ile?
No potroił sobie ten.
sześćdziesiąt. O, myślałem, że z osiemdziesiąt.
No, dalej robisz.
Tak.
No. No było za dwadzieścia potroiłem. Tak, dobrze, Damian powiedziałeś. Myślę, że... Myślę, że może taka być.
Dobra, ja nowe skrzyneczki legendowe pootwieram.
Może taka być. No i teraz czekamy dziesięć minut, aż to zrobi batla znowu. A tam rzeźbi na kamerze.
A. Słyszę, no.
A skąd ty widzisz?
Ja cię widzę też.
A sobie odpalił.
No.
Nie wolno.
Ale go podgląda nieźle. Boże, co ja chciałam wejść do batli. Jestem się tak nieogarnięta.
Co zrobiłeś? Co zrobiłeś?
Mateusz. To już teraz zrobi za...
Musicie szybko dołączyć, bo publiczną zrobiłem.
No na, za trzydzieści jeden tysięcy?
Mat...
Boże! To... No nie, no nie może tak być.
Mateusz! To miały być spokojniaki.
No dla, dla mnie to są spokojniaki.
On się zaraz... No <laughs> ciekawe.
Widzowie, pamiętajcie, wygrajcie z głową oczywiście. Jak wylosujecie skina, wypłacać, nie grać dalej.
trzydzieści skrzynek?
Oczywiście.
Grać z głową.
No. Mój widz ostatnio mówi, ty, Pewor, zróbmy batla, co? Ja mówię, dobra, no tam zawsze z nim robiłem tam za parę, parę stówek, nie? Mówię, dobra, możemy zrobić.
No.
A on mówi, ale za Olina mojego. Ja mówię, na ile masz? A, dwadzieścia dwa tysiące. Ja mówię, gdzie człowieku za dwadzieścia dwa tysiące batla robisz? Chcę wypłać coś.
No nieźle, nie.
I go przekonałem w końcu.
W takich wypadkach ja zawsze powtarzam, że wypłacić, a
Kto tak robił?
Crazy Karol.
nie ta, wypłacić, a nie grać dalej, bo to kusi, kusi, a to właśnie
Aż tak świrował?
No.
No ale wy tak gadu gadu, tu historie opowiadacie, które też są oczywiście ważne.
No.
No a mi tutaj skaucik za dwa ka. Tak o był, wypadał.
No to co? Ale to, to, to scout to tylko podbijasz.
Tak? Ko, ale komu podbijam?
No. No mi chyba.
No ale to ja jestem na prowadzeniu
ja nie wiem,
No ale
aktualnie.
jest taki miszmasz w tych batlach, że nie wiem już kto i co.
zaraz nie będziesz.
No teraz Ola może być, no, chociaż nie wiem, czy znowu nie wyszedłem na prowadzenie.
Już ja nic nie dostałam.
Wydaje mi się, że równo w miarę może być.
Czekaj, czekaj, bo tam, a tam jeszcze dwa hole ściśnięte są. No tak, no, fajnie, że mu daje, no, fajnie, fajnie.
O matko. Ej, dobra, ja ogólnie myślałam, że jak Mateusz do nas przyjdzie i zajmie właśnie miejsce Tomka, to że też przyjmie jego rolę.
A, chyba się puknę.
<laughs>
No ale tak było na pierwszych nagraniach.
Na pierwszej tak, ale potem się rozkręciłeś i zacząłeś nas łupać z pieniędzy.
Spokojnie, Ola, spokojnie, on tylko podbija, zaufaj mi. To jest tylko podbitka.
No nie wiem. W poprzednim odcinku też tak mówiliśmy, że tylko podbitka.
No ale zobacz, co tam jeszcze zostało.
No widzę, ale...
Hole, igle, fire serpenty i jeszcze coś tam.
No tak, dlatego cieszy mnie to bardzo, że mi tam coś wydropi fajnego zaraz.
Nic ci nie wydropisz z nich. Ja to zgarniam.
Pewny jesteś?
No oczywiście, że tak, patrz to.
Dobrze.
Pa, patrz teraz, uważaj, teraz naj, najlepsza zabawa.
No Mateusz nie jest dawcą kapitału, widzowie.
Dobrze. I patrz teraz. Mm, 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 mm.
Aha, ja M K dostaję za sześćset, no.
Proszę. Czyli tak, tego hola mówiłeś, już, już cię dziabnę na tym holu.
Tu już jest gracz.
Ej, za osiemset.
Wy mnie troszkę, mnie tam takie łapy, łe.
Ej, jaka tragedia!
Proszę.
Za
Eagle.
Proszę.
dziewięć dych M K...
Proszę, dalej muczanie maniano.
O.
Proszę.
No, dobra.
Proszę, dziewięć ka. Ty, Damian, ty w ogóle ty wierzysz w to, co ty mówisz?
Ja wychodzę.
Te skrzynki są dla mnie dodane. Ty myślisz, że się na nich odkujesz, a ja was dopierdalam na nich jeszcze.
Ej, Mateusz to jednak gracz, nie? Ja myślałam, że tutaj...
Praktycznie dziesięć lat, dziesięć lat doświadczenia. O, to
Ja,
Nie, nie, nie,
może być.
<laughs> ja w szoku.
ja nie wierzę. Jak ja W P za złotówkę dostaję?
Ja to już nie muszę nic wygrywać aktualnie. To już, to już tak zwane podbitki są.
Nie no, no nie wytrzymam, nie?
No to już, to już jest rozdane, to już jest rozdane, no nic was nie uratuje. No to znowu tak, wydaje mi się, że z osiemdziesiąt teraz, tak jak mówiłem wcześniej, to teraz z osiemdziesiąt, może być z siedemdziesiąt.
I... Ja...
Nie, pięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt pięć!
No. Rób, Mateusz, rób.
Kurwa, aż tak wam nie wypadało?
<laughs> No nie wypadało.
Specjalnie to zrobiliście, widzieliście, że wygram i...
No oczywiście, że tak.
Dobrze, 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 dobrze.
No.
Robimy to tak.
Ja w szoku. Ja w szoku.
Ja, ja nie wierzę, co mu sypie.
O, ale ładnie dało.
A my nic nie chce wypaść, nie? Jakieś emki po dwieście złotych ze skrzynki za trójkę.
Ice King to kto to jest?
Nie widzę, małe są te. O!
Szponci.
No. Bącisz, bąci.
Szybko, bo znowu się publiczna zrobiła.
Daj mu Ola.
Mateusz!
Za trzydzieści sześć i dwadzieścia siedem skrzynek znowu.
Nie, no ja nie.
Jezus Maria.
Ostre, ostra jazda.
Znowu tak samo, ty te same skrzynki wrzucasz.
Robię tam modyfikację, kochany. Troszkę tam dodam, troszkę podwoję, tego odejmę. Ale bazujemy na tych samych sprawdzonych skrzynkach, które oddają dla mnie.
Dobrze, dobrze, ale to już nie, no trzeci raz no nie możliwe, że wygrasz, to no...
Tak? Chciałbyś się założyć?
Dobrze.
To zakład.
Dobrze, to zakład, że nie wygrasz.
No dzisiaj, dzisiaj mocno.
Albo ja, albo Ola. Dobra, o, pięknie. Pa, z twojej skrzynki. Za pięćset mi wypadł.
No ta.
No, dobrze, Mateusz, kończymy zabawę z tobą już. Co zarobiłeś, to zarobiłeś.
No zobaczymy, bo to może być zaraz.
Starczy ci.
Spokojniutko, bo tutaj jest troszeczkę, tutaj podkręciłem.
O, o, pięknie. No.
Obserwuj teraz, co się będzie działo, kolego.
Obserwuję, obserwuję. I co?
Numer pierwszy.
Mhm.
Numer drugi.
Mhm.
I numer trzeci, który już na prowadzenie mnie...
Tak? No niekoniecznie.
Teraz będę na prowadzeniu. Kurwa mać.
O, o, za dwanaście.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Dobrze, White Lotus! Ej, czekaj, bo to i tak jeszcze nie jest pewniaczek. Wszystko się może
No nie.
Wracam.
zmienić.
Jeszcze jeden tak jestem na prowadzeniu.
O, Posejdonik, pięknie.
Ja w ogóle nie wiem, mogę wyjść z tych nagrywek czy coś? Po co ja w sumie?
Nie, nie, Ola, bo pieniądze potrzebujemy twoje.
No, pieniądz, pieniądz, dobra.
Kurde, chyba Damian to będzie mieć, ale tu jeszcze zostało dużo.
Jeszcze hole, igle, ja pierdzielę, ile tu pieniędzy będzie.
Nic nie dostaję.
Blackbeard.
Teraz będzie, zaczyna się dominacja.
Howl, Eagle, Fire, Serpent.
O, miałem kiedyś tego, tego Famasa, co ci wypadł, taki fajny był.
Ja pierdzielę.
O G skin.
O G skin?
Mhm.
Ja też chyba kiedyś miałem.
Spitfire chyba się nazywa.
O!
Drogi był. Jest dalej.
Podbitka.
Pięknie, Ola, dobrze.
Olka podbija, tak.
Teraz, teraz. Kurde, patrz, i on se wraca powoli.
Wracam, wracam. Nie wiem, czy już na remis nie wyszedłem teraz z tobą, kolego.
Ja pierdzielę. O, no chyba nie, Mateusz, chyba nie.
O nie, no.
Kurwa, i przeleciał ten...
Pięknie, pięknie.
Nie.
Pięknie, pięknie. M P dziewięć jeszcze. O, motylek.
Poseidon mi przeleciał, no nie.
Podbijesz, Mateusz, coś tam jeszcze?
Już teraz nie podbijam, już przegrałem.
No we, Ola mi podbija, dziękuję. Może jeszcze coś?
Koniec. <gasps> Serpent!
Oj. Jej, jej, jej.
Ale chyba i tak by nic nie dał.
Ty, ale chyba odrobię wszystkie battle dzisiejsze z tego. Jak myślicie, stuwa będzie z tego battla?
Z tej batli?
No.
osiemdziesiąt będzie max.
Ola nic, ja nic.
sto dwadzieścia.
Ja
O kurwa.
sto dwadzieścia.
pierdzielę.
A to ty miałeś siedemdziesiąt aż?
No. A ty mówiłeś co?
No.
Czekaj, bo ty mówiłeś tak...
No gdybyś miał trzydzieści, to by było tak koło siedemdziesięciu, a tobie siedemdziesiąt wypadło?
Ty mówiłeś, jak była połowa, że ty już mnie gonisz, tak? Że remis jest jakiś.
Ale to właśnie co ci tak takiego? Ja muszę zobaczyć, co ty masz. Co, kiedy to tak? Te, te...
Damian, zrób laścika.
No ten hall dał miodu, no ten hall za dwadzieścia pięć dał miodu.
Takiego na spokojnie. Takiego na spokojnie lasika.
Lasik na spokojnie, tak?
Że i może ja tego lasika jak...
A za ile, Ola, powiedz mi?
No tak na spokojnie, no.
Ale to na spokojnie teraz były battle.
No z dziesięć.
Z dyszkę.
No.
A jedenaście?
Może być.
Dobrze.
Ej, ale ogólnie ja mam dwieście trzydzieści ka, to jestem na plusie chyba i tak.
<clears throat>
No ty tak.
Nie ma, nie ma smutku.
Ja, mo- ja z racji tego, że wygrywam ostatnio, no to może ostatnio dla mnie będzie.
No dobra, możemy się zgodzić na to, co, Mateusz?
Na co?
Że ostatnio dla mnie.
Ja się zgadzam.
No i fajnie. To może
Ale nie wiem, czy G cztery się zgodzi.
Proszę. Dwójak, Ola, dwójak odda.
być.
No to już sobie wejdę.
No kurde, Mateusz się wtrąbił.
Nie wiem, czy Damian mnie podpuścił.
Troszkę tak, troszkę tak. Bo trójak oddaję teraz.
Aj, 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 jak tam kostka mi przeleciała, kurwa.
Oj, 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 tysiąc czterysta.
tysiąc czterysta, ładnie.
M W.
A ile jest wartość?
Ze Spacika.
jedenaście, dobra.
osiem, osiemset sześćdziesiąt, a jedenaście cała batla, no.
Mhm, mhm.
Ja pierdzielę. Mówiłem dwójak, mówiłem dwójak.
Ja jakby co miałam być na dwujaku.
Ola, spokojnie, motylek wypada z Big Ballera.
Dominacja, dominacja. U, scout za kroka?
No.
Co to są za ceny?
No niektóre skiny tak nie wyglądają w ogóle. Jeszcze w B S-ie.
Scout za kroka? Znowu?
O, koska.
Olka, Olka, Oleńka. Walcz, próbuj, próbuj.
No coś.
No, próbuję.
Próbuj, próbuj.
Nie poddawaj się.
Coś tam na szponci może zaraz.
Jeszcze Big Baller może mnie tu zaskoczy, no.
Dałem te dwie właśnie na farta. O, patrz, patrz.
O, no, no.
No, teraz jestem, teraz jestem, zastanawiam się, ale mi teraz wypadnie, nie wypadnie mi.
O kurwa <laughs> mać, no nie.
O co? Co?
Ja jeszcze podbiłam.
Co? Nie, wygrałaś.
Nie, możliwe, że ty, Ola.
Nie, no to on! No jak on? Ostatniego!
Dobra, widzowie. Pamiętajcie, nie grajcie jak my.
Ej, Ola, ty wygrałaś jakiegoś batla?
Speaker Vox E minor, sześć osiemset.
Nie. Ja nie wiem, ja w ogóle chyba gościnnie jestem na swoim odcinku.
Ja pierdzielę.
No, także dzięki śliczne za oglądanie, miłego dzionka, pa!
A jeszcze chciałem powiedzieć jedno, chciałem powiedzieć, jedno chciałem powiedzieć.
Narka. No.
Tak.
Kończę z saldem dwieście pięćdziesiąt sześć. Miłego dzionka.